Monika Gering, witam w piątek 13 i zapraszam do obejrzenia dzisiejszego wydania programu lokalnego. W wydarzeniach pytamy, czy poradnia pulmonologiczna przy ulicy Długiej zniknie z naszego miasta, jakie są powody odejścia naczelnika Wydziału Promocji i Kultury Urzędu Miasta Zgierza Tomasza Zgierskiego, a także jakie wakacyjne atrakcje przygotowało dla najmłodszych Centrum Kultury Dziecka. Serwis informacyjny rozpoczynamy od gryzoni. Proszę się jednak nie przejmować, nie będziemy przypominać Państwu legendy o popielu, którego zjadły myszy. Zajmiemy się szczurami, które wczoraj zostały zauważone na najbardziej reprezentatywnym zgierskim placu. Co z gryzoniami zamierza zrobić władza, pytał Kuba Niedziela.
Plac Jana Pawła II powszechnie uznawany jest za wizytówkę Zgierza. Bezpośrednio sąsiadujący z kościołem pod wezwaniem Świętej Katarzyny i Urzędem Miasta. Kilka lat temu gruntownie wyremontowany. Chętnie odwiedzany przez mieszkańców miasta, ale także przez nieproszonych gości. W drodze do pracy na szczury natknął się jeden ze zgierzan. Zresztą nie tylko on.
Przechodzące osoby obok zwróciły uwagę, że widzą to zjawisko od kilku dni i wskazały mi obok na zarośla, skąd wyszedł naprawdę dorosły szczur i kilka mniejszych.
Gryzonie z rodziny myszowatych swobodnie spacerują po trawniku i pobliskich zaroślach.
O zdarzeniu powiadomiona została Straż Miejska, która musiała ocenić gatunek zwierząt widzianych na placu.
Mieliśmy przypadek, czy kilka przypadków, gdzie złapaliśmy po prostu szczury, które na co dzień są trzymane jako pupile w domach, jako maskotki, szczury, które się nie boją w tym wypadku człowieka, ale niestety one wyglądają całkiem inaczej, mają całkiem inne umaszczenie. No niestety nie jest to ten przypadek.
Za deratyzację, czyli likwidację szczurzych gniazd, odpowiedzialny jest właściciel terenu, w tym wypadku miasto Zgierz. Po otrzymaniu zgłoszenia urzędnicy skontaktowali się z powiatowym lekarzem weterynarii, aby uzgodnić dalsze działania.
Będziemy prawdopodobnie, jeżeli okaże się, że jest taka konieczność, organizować firmę, która zajmuje się dederatyzacją i oczywiście uwolnimy plac od tych zwierząt.
W kulturze europejskiej szczur jest symbolem zwierzęcia inteligentnego, ale i niosącego niebezpieczeństwo. Przed wiekami, roznosząc dżumę i tyfus, gryzonie te przyczyniły się do śmierci setek tysięcy osób.
Zagrożenie takimi chorobami może tutaj w naszych cywilizowanych krajach nie występuje. Niemniej jednak trzeba by się było liczyć chociażby z zagrożeniem salmonellozą czy leptospirozą. To też są choroby, które są przenoszone przez szczury. Bardzo wiele chorób wirusowych również szczury roznoszą.
Co ważne, nie jest konieczny bezpośredni kontakt ze zwierzęciem. Wystarczy, że zetknęliśmy się z odchodami szczura lub z elementami, na których zostawił swoje ślady. Nie wiadomo, dlaczego gryzonie pojawiły się na placu. Wiadomo, że szybko powinny stąd zniknąć.
Miejsce jest po prostu niesamowite. To jest centrum Zgierza, miejsce reprezentacyjne, zadbane od wielu, wielu lat i w tym miejscu pojawiają się szczury, no to jest po prostu kuriozum, to się naprawdę nie da opisać.
Warunki sprzyjające rozmnażaniu, w tym duża ilość pożywienia, powodują, że w miastach zaczynają pojawiać się nie tylko szczury. O odwiedzających Zgierz lisach i dzikach opowiemy w przyszłotygodniowym wydaniu wiadomości.
Poradnia chorób płuc i alergii układu oddechowego istnieje w Zgierzu od kilkudziesięciu lat. Jak się jednak okazuje, mogą być to jej ostatnie chwile, ponieważ najprawdopodobniej ma ona zostać przeniesiona. Beata Piechota.
Przychodnia chorób płuc i alergii układu oddechowego znajdująca się przy ulicy Długiej w Zgierzu jest jedyną w mieście placówką zabezpieczającą potrzeby zdrowotne w zakresie świadczeń pulmonologicznych i alergologicznych. Budynek placówki medycznej jest jednak tak zniszczony, że funkcjonowanie w nim przychodni jest niemożliwe. Ma ona zostać więc przeniesiona.
Z dokumentacji, którą my posiadamy jako Komisja Zdrowia, wynika jednoznacznie, że po prostu nie ma możliwości porozumienia odnośnie lokalu, bo się okazuje, że w naszym mieście nie ma lokalu, w którym mogłaby znajdować się ta przychodnia.
Była prowadzona korespondencja pomiędzy prezydentem Zgierza a Urzędem Marszałkowskim w Łodzi. Urząd Marszałkowski wysłał do władz zgierskich pismo dotyczące wskazania innej niż dotychczasowa lokalizacji przychodni. Władza twierdzi, że niejednokrotnie rozmawiała z dyrektorem Centrum Leczenia Chorób Płuc i Rehabilitacji w Łodzi, odpowiedzialnym za losy przychodni, na temat nowego miejsca.
W aptece, która się mieści w przychodni na Rudunkach, były tam lokale wolne, proponowaliśmy, a pan dyrektor stwierdził, że no ze względu na to, że musiałby jakieś nakłady ponosić na adaptację pomieszczeń, no to niestety nie.
Proponowano także lokal po aptece w Łaźni Miejskiej oraz lokal na Starym Kuraku. Żadna z lokalizacji nie spotkała się z akceptacją. Brak środków finansowych miasta na remont przychodni oraz niezaproponowanie odpowiedniego lokalu może skutkować przeniesieniem przychodni do placówki medycznej w Łagiewnikach.
Gdzie powinni przenieść tę poradnię, żeby było tak dobrze?
Doprowadzić do porządku to, co jest. Bo znowu zostanie ruina i będzie niszczało wszystko.
Jest tutaj, ludzie się przyzwyczaili, część jest stałych pacjentów. To myślę, że tu jest najbardziej wskazana lokalizacja. Może budynek nieodpowiedni, może wyposażenie, ale w tym gdzieś w pobliżu powinna być ulokowana.
Z małymi dziećmi dojeżdżać do Łagiewnik, no to nie bardzo.
Pani prezydent przez 4 prawie lata swojej kandydatury mogła znaleźć i wygospodarować z budżetu środki, które by umożliwiły wygospodarowanie jakiegoś pomieszczenia i właśnie przeznaczenie go do remontu na taką przychodnię. Pani prezydent odpowiada, że zasobów nie ma, ale nigdy nie pokwapiła się przez 4 lata przyjść na Komisję Zdrowia i o tym problemie szerzej z nami porozmawiać i zastanowić się z radnymi, że powiedzmy jest taki czy inny budynek, ale trzeba by było na to przeznaczyć takie czy inne środki.
Zastępca prezydenta miasta Zgierza wystosował pismo do dyrekcji placówki w celu wyjaśnienia sytuacji i potwierdzenia wiadomości na temat przeniesienia poradni jeszcze w tym roku.
Na dzień dzisiejszy ciężko mi jest powiedzieć, jaka jest prawda, bo myślę, że po tym piśmie dostaniemy oficjalną informację i będziemy podejmować kolejne kroki.
Telewizja Centrum poinformuje Państwa o tych dalszych krokach i rozwoju sytuacji.
Tomasz Zgierski uważany był za najbliższego współpracownika prezydent Iwony Wieczorek. Wraz z nią pojawił się w magistracie, z biegiem czasu zyskiwał coraz bardziej odpowiedzialne stanowiska w urzędzie. Jednak zeszły tydzień przyniósł wiadomość o rezygnacji naczelnika Wydziału Promocji i Kultury. O możliwych powodach Kuba Niedziela.
Weekendowe święto miasta Zgierza za nami. Na forach rozgorzała dyskusja, czy impreza była udana, czy występ gwiazdy wieczoru Dody był porażką artystyczną czy sukcesem. Pojawił się też oczywiście wątek poniesionych kosztów. W tle wciąż bez odpowiedzi pozostaje pytanie o powody rezygnacji naczelnika Wydziału Promocji i Kultury.
O decyzji Tomasza Zgierskiego dowiedzieliśmy się tuż przed weekendową imprezą.
Najbliższy współpracownik pani prezydent, człowiek, który pracował w kampanii wyborczej, przyszedł do Urzędu Miasta razem z panią prezydent, odchodzi, sam składa wymówienie. To coś znaczy. W tej chwili coś niedobrego się dzieje w zapleczu pani prezydent.
Tomasz Zgierski formalnie swoje obowiązki pełnić będzie do końca września. Wtedy upłynie jego 3-miesięczny termin wypowiedzenia. Ze względu na świadczoną pracę nie chce wypowiadać się o powodach rezygnacji. Czy doszło do konfliktu z prezydent Zgierza w sprawie ostatniego numeru biuletynu? Podobno w ostatniej chwili wnoszono do niego poprawki. A może naczelnik dostał propozycję współtworzenia kampanii wyborczej innego kandydata na prezydenta Zgierza? Wciąż pojawiają się nowe dywagacje.
Może to ma związek z pytaniami radnych, którzy domagali się uszczegółowienia kosztów imprez z poprzednich lat.
Podczas łączonego zebrania Komisji Rady Miasta, gdy opiniowano sprawozdanie finansowe za rok ubiegły, samorządowcy zażądali doprecyzowania, jak wydawano pieniądze na promocję. Pytano o to nie po raz pierwszy.
Czy nie wiedział o pewnych rzeczach, które pytaliśmy o konkretne dane, na przykład rozbicie na poszczególne wydatki wydatków z Wydziału Promocji, czy miał po prostu zakazane. Naczelnik, który milczał, przemilczał wiele rzeczy, niedomówienia, nieprzygotowany. Trudno powiedzieć, jak to było. Ja przynajmniej nie będę tęsknił za naczelnikiem Zgierskim.
Niektórych radnych nie przekonywała ogólna idea promocji miasta.
Nie ma spójnej koncepcji od samego początku do samego końca. Bardzo duże targi międzynarodowe w Berlinie, o Zgierzu na stoisku województwa łódzkiego prawie nic.
Prezydent Iwona Wieczorek przebywa obecnie na zjeździe Związku Miast Polskich. Nie komentowała jeszcze rezygnacji swojego współpracownika.
Pan Samochodzik, bohater kultowych powieści Zbigniewa Nienackiego, posiadał pojazd potrafiący poruszać się zarówno po lądzie, jak i po wodzie. Wielu kierowców marzy o takim aucie, gdy zalane deszczem ulice zamieniają się w prawdziwe jeziora. O konsekwencjach jazdy po wodzie i szansach na poprawę stanu zgierskich ulic. Kuba Niedziela.
Jednym z negatywnych skutków ulewnych deszczy jest powstawanie kałuż na drogach, choć w niektórych przypadkach można już mówić o rozlewiskach zajmujących całą szerokość jezdni. Przykładem może być tu droga na terenie parku przemysłowego Boruta. Kierowca zbliżający się do takiego miejsca musi podjąć decyzję, jak się zachować.
Najlepiej byłoby ją ominąć, jeżeli jest możliwość.
Wybranie innej drogi lub ominięcie przeszkody to pierwsza rada ekspertów. Kłopot w tym, że kierowcy często śpieszy się lub nie ma możliwości objazdu. W takim przypadku dobrze trzymać się środka drogi i włączyć pierwszy bieg.
Należy zwolnić, zachować szczególną ostrożność i przy jak najmniejszej prędkości pokonać tą kałużę.
Eksperci radzą, aby uważnie obserwować, o ile jest taka możliwość, pojazd przejeżdżający przed nami. Wtedy oszacujemy głębokość kałuży. Jeśli poziom wody będzie wyższy niż próg naszego samochodu, możemy zalać układy elektroniczne.
Nisko umieszczone wloty do dolotu powietrza do silnika mogą spowodować zassanie wody i unieruchomienie auta. Do tego dochodzi ryzyko napotkania wyrwy w jezdni skutecznie maskowanej przez wodę.
Wiele razy jadąc, jak się wjeżdża w dużą kałużę, to są duże dziury, uszkadza się auto nieraz.
Jeżeli jest dużej wielkości, grozi to albo uszkodzeniem opony, felgi, następnie zawieszenia, dlatego no, mogą to być kosztowne naprawy.
Wydamy od kilkuset do kilku tysięcy złotych. Oczywiście istnieje możliwość wystąpienia o odszkodowanie od zarządcy drogi. Jednak konieczność ustalenia, do kogo droga należała, sporządzenia odpowiedniej dokumentacji na miejscu zdarzenia, a potem ekspertyzy u rzeczoznawcy wielu kierowców zniechęca do przedsięwzięcia takich kroków.
Niestety nie starałem się, bo to jest zawsze czasochłonne, tak? Na miejscu nawet.
Opony sobie uszkodziłem, ale nie starałem się o żadne odszkodowanie. Wymieniłem na własny koszt.
Nawet jeśli uda nam się przejechać bezpiecznie przez kałużę, dobrze sprawdzić, czy napór wody nie naruszył mocowania tablicy rejestracyjnej i czy przy okazji nie ochlapaliśmy przechodnia. Grozi za to mandat od 20 do 500 zł. Sprawa ogromnej kałuży ma jeszcze jeden wymiar. Ulicą Barwnikową, na której powstało rozlewisko, poruszają się dziesiątki osób pracujących w parku przemysłowym. Jeżdżą tędy samochody funkcjonujących tu firm. Przedsiębiorcy od dawna skarżą się, że miasto zaniedbuje infrastrukturę drogową na tym terenie. Rację przyznają m.in. radni z Komisji Inicjatyw Gospodarczych, uważający, że władze miasta skupiają się na drogach, przy których mieszkają potencjalni wyborcy.
Są niestety po macoszemu, ponieważ zawsze tak jest, kiedy jest jakiś lobbying czy nacisk społeczny, wtedy władza się bardziej ugina, ale nie powinno się traktować po macoszemu przedsiębiorców, którzy dają realne miejsca pracy i tak jak mówiłem wcześniej, dochód do budżetu.
Pytamy w Urzędzie Miasta, czy planowana jest przebudowa ulicy Barwnikowej.
Obejrzymy sobie, jak ta sytuacja wygląda, gdzie można byłoby te wody opadowe odprowadzić. No i jeżeli tylko byśmy tutaj pozyskali te środki finansowe, żeby bieżące utrzymanie tam drogi wprowadzić, no to myślę, że tutaj byśmy podjęli jakieś działania.
To jest teren w większości prywatny, tak? Ale myślę, że przy sensownej rozmowie z przedsiębiorcami, z właścicielami tych gruntów da się to w jakiś sposób rozwiązać i wypracować jakiś model działania, żeby to poprawić. No, teren inwestycyjny miasta jest potrzebny.
Radni podpowiadają, że w pierwszej kolejności remontowane są drogi, w których naprawach partycypują osoby lub instytucje z tych ulic korzystające. Firmy wchodzące w skład parku przemysłowego dofinansowywały już oświetlenie na tym terenie. Czy będą też chciały wspomóc remont dróg? Możliwe, że będą o tym dyskutować przedsiębiorcy podczas piątkowego spotkania w parku przemysłowym.
Wakacje tuż, tuż. Ta wiadomość zapewne wywołuje uśmiech na twarzach najmłodszych. Rodzice niestety mają często kłopot z zapewnieniem rozrywki dzieciom spędzającym czas wolny w mieście. Z jedną z propozycji dla najmłodszych wyszło Centrum Kultury Dziecka. O szczegóły pytała Beata Piechota.
To Centrum Kultury Dziecka w Zgierzu. Tutaj najmłodsi bawią się świetnie, myśląc przy tym intensywnie o zbliżających się wakacjach. Wtedy mogą odpocząć od dźwigania plecaków, od codziennej podróży do przedszkola. We wakacje można robić dużo ciekawych rzeczy.
Można się bawić, można wychodzić na dwór, odpoczywać i mieć czas wolny, żeby móc może gdzieś wyjechać. Będę wjeżdżała na działkę.
Dzieciaki preferują wiele form spędzania czasu wolnego. Najlepiej jednak, by po letnich miesiącach we wspomnieniach dzieci zostały nowo nabyte doświadczenia. Wakacje spędzone w mieście także mogą być ciekawe.
Są takie właśnie jak domy kultury, gdzie się można coś zorganizować, żeby się nie nudziły w domku.
I właśnie Centrum Kultury Dziecka zorganizowało wakacje, których dzieci na pewno nie zapomną. W pierwszej połowie lipca placówka prowadziła będzie otwarte warsztaty ceramiczne.
Będzie można popracować przy kołach garncarskich, których już będziemy mieć więcej, bo jesteśmy w trakcie zakupów z projektu Ministerstwa Kultury, także będzie sporo sprzętu, z którego będzie można korzystać. Oczywiście będzie do dyspozycji plac zabaw, jeśli tylko pogoda pozwoli, to będą również działania animacyjne dla dzieci.
Z ceramiką najmłodsi spotkają się także podczas dwóch turnusów artystycznych wakacji. W programie m.in. techniki ręczne pracy z gliną, szkliwienie prac oraz ich wypał.
Tak jak zwykle u nas w Centrum Kultury Dziecka sporo dodatkowych zajęć, pewnie też jakieś wyjścia dla dzieci, piknik w ogrodzie.
Najfajniejsze wakacje to są takie, kiedy się coś robi, a nie tylko siedzi i ogląda telewizję lub spędza czas przed komputerem. Tym bardziej, że pogoda dopisuje, mamy tutaj miejsce też pod zadaszeniem i myślę, że fajnie, jak dzieci się czegoś nauczą.
Będziesz przychodziła tutaj?
Tak. Bawiła się, robiła różne rzeczy.
Pierwszy turnus wakacji artystycznych potrwa od 28 lipca do 1 sierpnia, drugi od 4 do 8 sierpnia. Zajęcia będą nieodpłatne, finansowane ze środków budżetu miasta. Zajęcia wakacyjne kierowane są do dzieci w wieku od 6 do 12-13 lat. Placówka może zapisać 40 najmłodszych na każdy tydzień. W tym roku CKD oferuje także wakacje z klockami Lego. Pierwszy turnus potrwa od 21 do 25 lipca, drugi od 18 do 22 sierpnia. Koszt to 320 zł od osoby. Warsztaty prowadzone będą przez profesjonalistów i pasjonatów.
Dzieci będą tu coś tworzyć, projektować z tych klocków Lego. W dodatku dostaną coś jeszcze, jakiś zestaw klocków na pewno dla siebie.
Dzieci będą u nas przez cały dzień razem z obiadem i drugim śniadaniem. Będą tutaj korzystać z bardzo dużej ilości zestawów Lego, nie tylko takich do konstruowania, ale również tych do programowania. Będą zdalnie sterowane samochody.
Zapisy na wakacje w CKD trwają. Warto nie zwlekać i zgłosić uczestnictwo najmłodszych w zajęciach.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowała dziś dla Państwa nasza redakcja. Proszę o pozostanie z nami. Już za chwilę kolejna odsłona programu Co, gdzie, dzięki czemu. Tym razem wybraliśmy się do Strykowa, by porozmawiać o nowych inwestycjach drogowych, a także o nowych inwestorach, a co się z tym wiąże, kolejnych miejscach pracy. Życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.